Ileż to, kumie, w radio oraz w prasie o tej kulturze człowiek nasłucha się, nie?
No,
A przecież, kumie, my z kulturą rośli od maleńkości, nie?
no, w każdej chałupie artystka z artystką w dzieła sztuki zamieniali wszystko. Tyle, że jeszcze o naszej cepeli
Nie.
nic nie wiedzieli.
Brało się, kumie, zwyczajne ręczniki, nie?
A ja,
Stawiało na nich gwiazdki i krzyżyki, nie?
no,
I nikt nie myślał, że to dewizowy produkt ludowy.
jakeśmy kiedyś, pasąc w łąkach krowy, zrobili wojsko z orzechów laskowych.
Nie.
To by nie skłamać, pułk by się sprzedało.
Tak, nie to nie.
Dziś przez PKO.
<laughs> Co rusz to talent budził się lub drzemał, nie?
A ja,
Na przykład śpiewki na ludowy temat, nie?
no,
<laughs> Albo gawędy mówione wprost z głowy w porze zimowej, nie?
jak tylko babci skończyła się bajka, to wziąwszy pędzel, malowała jajka.
<laughs> No.
Prosto od kury zniesione nad ranem, a nie te, no, drewniane.
Na wszystkie okna, stołki oraz półki, nie?
A ja.
Kładłeś serwetki zrobione z bibułki, <laughs> nie? Dziś takie same za dolary jadą prost do Chicago.
Inszy znów chłopak, wziąwszy gałąź z gruszki, wycinał rączki, główki oraz nóżki, różne diabełki i osoby święte, kozikiem rżnięte.
Nie? Takie dziś przyszły na ludowość mody, nie?
A ja,
Że artystyczne, zapuściwszy brody, nie?
no,
I chcąc czy nie chcąc, podciągajmy w górę te no Kulturę.